Skandal, kontrowersje i pytania o uczciwość w lidze U F L. Tak można podsumować drugą rundę dziewiątego sezonu, rozegraną na torze Circuit de Barcelona Catalunya. Po raz kolejny Liga United F jeden League wywołuje ogromne kontrowersje. Start odbył się w deszczu. Lekkie opady sprawiły, że kierowcy ruszali na oponach przejściowych. Deszcz słabł z każdym okrążeniem, a wielu zawodników po kilku kółkach zjechało jeszcze raz po świeże opony pośrednie. Ale Texi postanowił zaryzykować. Został na torze, czekał i przeczekał. Gdy tor zaczął wysychać, jego opony zaczęły działać, a przewaga nad resztą rosła z każdym sektorem. Jeden po drugim. Rywale zjeżdżali do alei serwisowej, a Texi, niczym profesor strategii, wysunął się na prowadzenie. Od tego momentu kontrolował tempo, nie popełniając żadnego błędu. Na mecie pierwszy był Texi, kierowca, który po dramatycznych wydarzeniach z minionego sezonu miał coś do udowodnienia. I udowodnił. Pewna jazda, świetna strategia, dominacja od startu do flagi w szachownicy. Różnica klas między Texim a pozostałymi kierowcami w lidze była widoczna nawet z Warszawy. Ale radość nie trwała długo. Kilkadziesiąt minut po wyścigu zespół sędziowski ogłosił decyzję dyskwalifikacja. Powód? Naruszenie zasady dwóch obowiązkowych pit stopów. Problem w tym, że Texi o tej zasadzie nie wiedział. Regulamin, jak się okazuje, został ogłoszony dopiero na serwerze, którego nikt poza garstką osób nie czytał. Czy to przypadek? A może, jak sugerują niektórzy, wynik precyzyjnie zaplanowanego układu? Kierowca Mercedesa nie ukrywa frustracji. Zostałem ograbiony z wygranej, powiedział po wyścigu, dodając, że nikt w jego zespole nie został oficjalnie poinformowany o zmianie zasad. Tymczasem jego rywale jakoś dziwnym trafem wiedzieli o obowiązku dwóch pitów. W efekcie zwycięstwo Texiego zostało anulowane, a na podium stanęli kierowcy, którzy do tej pory byli jedynie tłem dla lidera. Internet zawrzał. Czy w U F L naprawdę chodzi o sportową rywalizację, czy raczej o to, kto lepiej zna zakulisowe reguły? Fakty są takie. Texi pojechał najlepiej. Przegrał jednak nie z przeciwnikami, a z przepisami, o których nie wiedział. I choć tabela mówi swoje, kibice już wiedzą, kto był prawdziwym zwycięzcą Grand Prix Hiszpanii. Czy to początek nowej ery kontrowersji w U F L? Czy liga straciła resztki wiarygodności? I czy Texi ponownie stanie się ofiarą decyzji zza kulis? Na te pytania odpowiedzi nie ma, ale jedno jest pewne. Po tym, co wydarzyło się w Barcelonie, już nikt nie spojrzy na wyniki U F L tak samo.